Chyba każdy z nas ma choć jedno wspomnienie z dzieciństwa, kiedy coś niepokojącego, znalezionego zupełnym przypadkiem, spędzało mu sens powiek. Pokusiłbym się wręcz o stwierdzenie, że internet, z którym przyszło dorastać generacji Z, był znacznie bardziej dziki i niepokojący. Hej, mogę zostać Twoim przyjacielem? chcesz? Gor, szok content i screamery absolutnie traumatyzowały użytkowników Neostrady, podczas gdy Lime Wire ściągał im w tle kolejnego Trojana. Jeden zły klik albo nieostrożne wyszukanie i natychmiast przed naszymi oczami pojawiały się obrazy, na które nasza kilkuletnia głowa po prostu nie była przygotowana. Wtedy również swoją rozpoznawalność zyskiwały pierwsze creepypasty, w tym legendy o tajemniczych postaciach czających się w grach wideo. I choć dzisiaj na większość z nich patrzymy raczej z lekkim politowaniem To gdy sam pierwszy raz usłyszałem o Hirobrajnie Mając 11 lat Absolutnie srałem po gaciach Gdy potem zbugowałem się w piasku Na którym jestem poziomie? 63? A co mnie bije? Coś uderzyło mnie na poziomie trudności pokojowym Ja mam złe przeczucia. Mam wrażenie, że nie jestem tu sam. Białooki, przedawkowany przez twojego wujka, to jednak nie jedyna opowiastka, przez którą młodzi gracze Minecrafta nie mogli spać po nocach. Zatem ja nazywam się Kromek, a w to wyjątkowo straszne i kontrowersyjne święto, porozmawiamy o naszych największych dziecięcych strachach związanych właśnie z Minecraftem. A skoro już wsadziliśmy kij w mrowisko, zacznijmy od legendy, bez której żadne zestawienie tego typu nie byłoby kompletne. Hirobrain, czyli biało oki gracz ukrywający się w naszych światach, to prawdziwa klasyka gatunku creepypast z gier. Legendę o tajemniczej postaci, która czai się we mgle, zapoczątkował anonimowy użytkownik 4 wpisem na tablicy poświęconej grom wideo. Swój post opatrzył wszystkim dobrze dziś znanym screenshotem oraz krótką historią, która rzekomo miała miejsce po spotkaniu z tym niepokojącym graczem. Każdy jego wpis na forum dotyczący tego zjawiska był jednak natychmiast usuwany. Aż w końcu po jednym z nich otrzymał wiadomość o treści stop od użytkownika oniku Herobrine. Spanikowany próbował skontaktować się z twórcą Minecrafta noczem, który rzekomo odpisał mu, że Herobrine to pseudonim jego brata, którego już z nami nie ma. Fama o nim rozniosła się błyskawicznie, aż żadne racjonalne argumenty, ani nawet tłumaczenia samego nocza nie były w stanie jej powstrzymać. W uspokojeniu graczy zdecydowanie nie pomógł też Copland, któremu Pasta spodobała się na tyle, że postanowił ją wcielić w życie. Zaczął od spreparowania kilku screenshotów, na których ukrył wklejoną w programie graficznym białooką postać. Gdy jednak Chad podłapał mistyfikację streamera, ten posunął się o krok dalej. Podmienił on teksturę obrazu na front straszydła, po czym ukrył go w jednym z pomieszczeń swojego klockowego azylu i rozpoczął transmisję. Przez następne dwie godziny, gdy pracował nad bazą, ostrożnie omijał przygotowany pokój. Wreszcie, w najmniej oczekiwanym momencie, wystraszył widownię nagłym, upozorowanym występem. To, że klip z tego wydarzenia możecie zobaczyć na własne oczy, to zasługa użytkownika Brutali. Zapis owego streama przez ostatnie 15 lat miał bowiem status zaginionego, o czym brutal dowiedział się dopiero w lipcu 2024 roku. Na pytanie o przyczynę zwłoki z wrzuceniem materiału odparł wtedy: Ja nie wiedział, naprawdę! Pod Bogiem, kurwa, nie wiedział! A pełny zapis transmisji, który leżał zapomniany na jego dysku przez te wszystkie lata, w końcu ujrzał światło dzienne. Po streamie Cowlanda, jego dobry przyjaciel Patimus postanowił podpierniczyć mu kawałek tortu i samemu upozorować spotkanie z Biało oki. Niestety jego szopka nie przyniosła mu takiego rozgłosu jak w przypadku Cowlanda, a na domiar złego Patimus wysprzęglił się swojej żonie, że to wszystko to bójde na resorach. No, thank you. Niedługo potem Copeland udostępnił widzom swojej transmisji link do strony nazwanej him.html. Tam czekał na nich ten legendarny obrazek, na który chyba każdy z nas kiedyś się natknął. Oczywiście, Hero Brain wciąż pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci wśród minecraftowych straszydeł. Jego dziedzictwo przez długi czas podtrzymywali nawet sami twórcy gry, chociażby w formie żartów w części logach czy easter eggów na grafikach promocyjnych. Jednakowoż sporo osób może nie wiedzieć, że Hero Brain to tylko jedna z kilku postaci, którymi swego czasu straszyli nas YouTuberzy. Zanim jeszcze dzwoni do tunk, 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 tung, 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 tung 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 Sahura o trzeciej w nocy. Może i zabrzmię teraz jak łysy dziadek z siwą brodą, ale... Za moich czasów, zamiast strasznych telefonów od brainrotów, dzieci bały się trochę mądrzejszych postaci. Kojarzycie NTD-303? Tę czarną, zakapturzoną postać w białej tunice z czerwonymi oczami? Jej znakiem rozpoznawczym był losowo porozrzucany bruk i płonące bloki ognia na niebie. Dosłownie, w powietrzu! O widzę! Według doniesień miał być to były pracownik Mojangu zwolniony przez samego Nocza. Inni twierdzili, że był członkiem grupy hakerów działających pod nazwą 303 Mojang.com 303. No i według Deviana był też kocha się Herobrine. A może znacie nula, stworzoną przez użytkownika Along Came Josh postać o pustym, czarnym skinie. Stwór miał rzekomo kopać podziemne tunele i oświetlać je czerwonymi pochodniami. Miał także zostawiać po sobie tabliczki podpisane jego imieniem. Ha! A może ktoś z was pamięta nawet Lika? W naszym kraju jest to dość niszowa creepypasta, która znacznie większą popularność osiągnęła w Hiszpanii i Portugalii. Pewnie myślicie teraz, co łączy za sobą te wszystkie postacie. Otóż za ich popularyzacją na polskim podwórku w dużej mierze odpowiada legendarny twórca Rox M.B. Ponieważ wiele ze wspomnianych wcześniej Creepypast powstało oryginalnie w języku angielskim, to właśnie jego filmy o Białym Endermanie, liku czy Entity 303 stały się pierwszym kontaktem młodych rodaków z owymi postaciami. Oczywiście, gdy jesteśmy już starsi, łatwiej nam zrozumieć, że wszystkie te historie to jedynie wymysły, w grze, która była dekompilowana setki razy, każdy na pewno zauważyłby nawiedzony kod odpowiadający za te anomalie. Ktoś jednak mógłby twierdzić, że dałby sobie rękę uciąć, iż na swoim świecie znalazł oznaki ich obecności. I nie miałby ręki. Bezlistne drzewa, piaskowe piramidy, odwrócone krzyże w ziemi, a nawet tabliczki z napisem 0 i kopalnie, których sam nie wykopał. Ktoś inny ręczyłby na mamę, że widział Bryna lub Entity 303 na własnym świecie, albo że ciemna postać ścigała go w podziemnych tunelach. Nie! Czy to oznacza, że wszyscy oni są kłamcami i mitomanami? No, nie do końca, gdyż jak sam Notch stwierdził w przytoczonym przeze mnie mailu, piratów śmieszków nie brakowało. Tak jak już wspominałem w filmie o darmowym Minecrafcie, wczesny rynek tzw. non-premek był niezwykle dzikim miejscem. Gracze, którzy udostępniali nieoficjalne wersje gry na różnego rodzaju forach, często dla żartów platali w nie przerażające stwory, które później nawiedzały całą generację graczy. Ale to jeszcze nic. Niektórzy z piratów nawet nie robili tego celowo. Jakiś czas temu na YouTube pojawił się dwugodzinny materiał analizujący jeden z najstarszych, tajemniczych filmików z Minecrafta. W listopadzie 2010 roku użytkownik deadsk1nmask opublikował film, w którym prosił społeczność o pomoc w zidentyfikowaniu dziwnego domku, którego nie zbudował. I tu tkwi senno całego materiału. Po niemal 14 latach śledztwa Okazało się, że Pirat po prostu zapomniał skasować swojego save'a przed wrzuceniem kraka do internetu. Normalnie, absolutne kino. No dobrze, do tej pory przy wszystkich poruszonych przez nas strachach, ktoś celowo lub przypadkowo maczał swoje palce. Aczkolwiek nie oznacza to, że było tak we wszystkich przypadkach. Starsze wersje Minecrafta były zbugowane same w sobie. Ale czemu tu się dziwić? W końcu Indef, Alfa czy Beta, jak sama nazwa wskazuje, nie były jeszcze w pełni ukończonymi wersjami gry. Jedną z najbardziej charakterystycznych anomalii dla tamtej ery Minecrafta Prawda są odległe lądy, ogromne niepokojące filary pełne ciasnych i ciemnych tuneli będące dla wielu graczy istnym Ultimate tool pobudzającym wyobraźnię. I tak, one też doczekają się własnej przerażającej postaci rzekomo zamieszkującej te nieznane tereny. Prawda jest jednak taka, że tajemnicza kraina nie skrywa żadnych mitycznych stworzeń, a rzeczywista przyczyna jej powstawania jest nudna i rozczarowująca. W dużym skrócie, tak żebyście nie usnęli. Około 12,5 miliona bloków od środka mapy, liczby kształtujące teren stają się tak wielkie, że przestają się mieścić w zmiennych jak twój brzuch w spodniach pod dokładce u babci. W efekcie generatory szumu korzystające z tych wartości wykolejają się niczym krakowskie tramwaje w zimie i bam! Powstają farlancy. Minecraft to w końcu gra o otwartym świecie, dające graczom niemalże pełną swobodę. To oczywiste więc, że deweloperzy nie są w stanie przewidzieć każdego możliwego scenariusza. Dla przykładu, aby zetknąć się z naprawdę kuriozalnym błędem, wystarczyło niegdyś opuścić i ponownie dołączyć do świata podczas wskakiwania do portalu do Endu. Tja, kod starszych wersji był niemal tak stabilny, jak emocje przeciętnego użytkownika Twittera. W okolicach wersji 1.3 i 1.4 Mojang pracowało nad porzuceniem lokalnego trybu gry, zastępując go wbudowanym serwerem. Oznaczało to, że każdy świat single player stał się tak naprawdę prywatnym serwerem hostowanym na naszym komputerze. Dzięki temu deweloperzy mogli uprościć kod i nie musieli już tworzyć osobnych wersji gry dla trybu jedno i wieloosobowego. I choć zmiana ta ta wydawała się niepozorna, wprowadziła nowe wyzwania związane ze stabilnością i synchronizacją świata. To z kolei otworzyło drogę dla wielu szalonych anomalii o surrealistycznych efektach, które zalewały backtrackera i internetowe fora, takich, które mogły przestraszyć niejednego, niczego nie spodziewającego się gracza. Dla przykładu, zdarzało się, że gdy usunęliśmy świat, a następnie stworzyliśmy nowy o tej samej nazwie, oba zapisy łączyły się w dziwaczną hybrydę starego i nowego. Najbardziej widowiskowo wyglądało to na super płaskich mapach. Mogły się tam pojawić czanki, przypominające zwykłą planszę, a nawet fragmenty budowli z usuniętego zapisu. Pozostając przy temacie spukowanych czanków, warto wspomnieć, że błędy ich generowania były kiedyś dość powszechne. Gdy taki chang się psuł potrafił całkowicie zniknąć z mapy, zostawiając po sobie ogromną dziurę prowadzącą prosto do otchłani. To zaś mogło powodować zapętlenie spałnowania się zwierząt. Gra próbowała umieścić je w brakującym czanku, ale z racji, że nie było tam na to warunków zresztą ciężko, żeby były, zwierzę pojawiało się na krawędzi i wpadało w próżnię. Po czym cały cykl zaczynał się od nowa. Nietypowe glicze zdarzały się również wtedy, gdy Minecraft natrafiał na błędy pamięci naszego komputera. W takich przypadkach na mapie potrafiły zapisywać się losowe bloki w nienaturalnych układach, kaskadowo, w ogromnych blokach lub zupełnie przypadkowo. Nie wiem czy tylko ja tak miałem, ale gdy w wieku 9-10 lat po raz pierwszy oglądałem uroksa te wszystkie glicze, po plecach przechodziły mi ciarki. Dlaczego? To dziś nie potrafię tego w pełni wyjaśnić. Nawet zwykłe błędy generatora, jak dom wieśniaka stojąc na 100 metrowych fundamentach, Kilka struktur nadchodzących na siebie, czy ogromne ściany uciętych gór, wzbudzały we mnie pewien niewyjaśniony niepokój. Wszystko to wyglądało dziwnie i naturalnie. A fakt, że wielu z tych osobliwości nie potrafiliśmy wtedy sensownie wytłumaczyć, tylko potęgował to wrażenie. Kto wie, może nawet moje dzisiejsze tłumaczenia mijają się z prawdą, a gdzieś tam za tym wszystkim naprawdę czai się Hero Brain. Ale nie zatrzymujmy się na zbyt długo, gdyż na dziś został nam jeszcze jeden temat do poruszenia: muzyka. Od zarania dziejów muzyka używana była do wprowadzania odbiorców określony nastrój, nostalgię, powagę, ale i strach. Nie inaczej jest w przypadku Minecrafta, gdzie pośród radosnych i przyjemnych utworów możemy natrafić na parę płyt, od których włos się jeży na głowie. Na pierwszy rzut oka płyta 13 nie różni się niczym od pozostałych, ale gdy tylko ją odtworzymy, usłyszymy dziwaczny i złowieszczy utwór. Składa się on głównie z odgłosów przypominających dźwięki jaskiń, metalicznych brzdęków i cichych podmuchów wiatru. Wszystko to spowite ogromnym pogłosem. Nagranie z płyty 13 często zestawiane jest też z innym klasykiem tej kategorii, czyli legendarną już płytą 11, trwającą dokładnie 1 minutę 11. Sekund i 111 milisekund utwór doczekał się większej liczby interpretacji niż wesele wyspiańskiego w CKE, a to z wyczyn. Słuchając nagrania, gracze zastanawiali się, jakie przedmioty mogą wydawać zagadkowy metaliczny stukot oraz szelest papieru, który słyszymy w połowie utworu. Czyżby bohater próbował rozpalić ogień krzesiwym, by oświetlić zapiski w starych księgach, a może odnaleźć drogę na powierzchnię, używając tego kompasu i mapy? Pozostaje jeszcze najważniejsze pytanie: przed kim, albo też przed czym, nasz bohater ucieka? Nagranie wyraźnie kończy się odgłosami wydobywania kamiennych bloków i ucieczki po blokach ziemi. Możemy też wnioskować to pod ciężkim sapaniu podmiotu lirycznego. Do jakiego stworzenia należyć może ów przeraźliwy wrzask, który słyszymy tuż przed urwaniem się płyty? To właśnie brak jednoznacznej odpowiedzi na te pytania sprawia, że dyski te są nie tylko niepokojące, ale i wyjątkowo intrygujące. Podobnie jest zresztą w przypadku dźwięków jaskiń, których nieprzewidywalność uczyniła je bohaterem wielu internetowych memów. Jak pewnie zauważyliście, wszystkie te strachy wywodzą się ze starszych wersji Minecrafta. Natomiast te, które przetrwały do nowszych wydań, już dawno przestały robić na kimkolwiek wrażenie. Nasuwa się tu więc pytanie, dlaczego dzisiejszy Minecraft nie jest już taki straszny jak kiedyś? No cóż, największym wrogiem rocznego klimatu Minecrafta okazali się, paradoksalnie, sami twórcy gry. Bo choć atmosfera niepokoju znana ze starszych wersji miała liczne grono fanów w gruncie, Rzeczy była tylko efektem ubocznym. Odpowiadał za nią przede wszystkim surowy wegląd świata. Puste przestrzenie, pozbawione roślin, zwierząt i znajomych struktur, przypominały bardziej liminalne przestrzenie niż dzisiejsze cukierkowe i przyjazne światy. Ponadto, gdy byliśmy młodsi, wielu z nas oglądało ustawione filmy ze zmodowanych światów, które z czasem zaczęliśmy błędnie wspominać jako prawdziwe. Idealnym przykładem jest słynny Aether i Portal z Glowstona, który chyba każdy próbował kiedyś odpalić wiaterkiem z wodą. Problem w tym, że takich mitycznych postaci nie dało się zweryfikować tak łatwo jak niechlubnych wrót do niebios. Aczkolwiek nie tylko wiek graczy ma tu znaczenie. Przecież nie każdy kto bał się wczesnych wersji Minecrafta był wówczas dzieckiem. Okazuje się więc, że i sama gra miała w tym swój udział. Z psychologicznego punktu widzenia działa tu zjawisko Fear of the Unknown, Czyli lęku przed Nieznanym. To, co nowe i mało poznane, wydaje się zagadkowe, a dopóki nie zostanie dokładnie zbadane, budzi naturalny niepokój. Dlatego legendy, takie jak Entity 303 czy Herobrine działały na wyobraźnię. Minecraft był wtedy świeży, ciągle się zmieniał i był pełen niewiadomych. Dziś jednak gdy gra ma już prawie 16 lat, trudno oczekiwać, że jakakolwiek nowa creepypasta naprawdę się przejmie. Gracze znają Minecrafta na wylot, więc niezwykle ciężko jest sprawić, by dali się jeszcze na coś nabrać. Co prawda Mojang próbował powtórzyć sukces płyty 11 wypuszczając płytę 5 w podobnym klimacie, ale spekulacji na jej temat było niewiele i te szybko ucichły. Spójrzmy prawdzie w oczy. Już nigdy nie poczujemy Minecrafta takim, jakim był dla nas podczas naszej pierwszej nocy. Na szczęście jedna rzecz pozostaje niezmienna po dziś dzień. Już do końca moich dni, za każdym razem kopiąc po zmroku, będę podskakiwał na dźwięk niszczącego się kilofa. A wy? Czy kiedykolwiek wierzyliście w jakąś straszną historię, o której nie wspomniałem, a może wciąż w nią wierzycie? Możecie podzielić się nią w komentarzu. Ja natomiast bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na moim kanale i podbicia. Jest to nowa funkcja YouTube'a, dzięki której moje filmy mogą dotrzeć do nowych widzów. Wszystkim obchodzącym życzę strasznego Halloween, zaś całej reszcie wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na Następnym razem. Cześć!